Siemaneczko, co tam u was słychać? Bo mnie nuda. Jak widzicie, kawkę se piję. O, i zakupiłem sobie taką pierdółkę do motorku. Jest to uchwyt na telefon. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. No, wygląda w miarę tak. Za chwilkę podejdziemy do motorku. Zobaczycie, ile jest pierdzielenia się, żeby zamontować taki uchwyt. No, uchwyt jest prosto zamontować, ale ile pierdzielenia, żeby puścić tak w miarę dobrze kabel. No to idziemy do motorku. Stoi. Jak widzicie, plastiki porozkręcane. Jeden, drugi, siedzenia. A tutaj motorek w negliżu. Widać silniczek, już nie za plastikami. Akumulatorek. Tutaj mamy, jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie jest. Pod tyłkiem, można powiedzieć. No i nic, a tak wygląda mój uchwycik. No, telefon w miarę fajnie wygląda. Aha, i oczywiście uchwyt z ładowarką. To fajny taki, bo ma taki przełącznik, że mogę wyłączyć ładowarkę, żeby mi po prostu akumulatora nie rozładowało. Teraz jest załączone, mogę sobie na wyłączone zapłonie nadładować, a tutaj sobie prze-, przekręcam ten uchwycik, taki jest mała dryngiel i wyłączam. Mi nie rozładuje się w nocy akumulator. Cyk. A jak puściłem kabel? Właśnie, z tym kablem to były jaja. Powiem wam, żeby tak w miarę dobrze to wyglądało. To tutaj puszczałem, tu, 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 tak żeby było jak, jak w seryjnym, nie? Jak, jakby wyjechał z tego z salonu, nie? Żeby go w ogóle nie było widać, gdzieś tam puszczony, widzicie, nawet nie widać. Jeszcze tylko muszę się pobawić z trytytkami, bo kilka założę, widzicie, tu trytytka, żeby nie goniło, bo to jest ten kabelek. E, gdzieś tam idzie motor cały brudny od owadów różnych. A, bo wczoraj trochę jeździłem, wróciłem wieczorem, nie chciało mi się już go myć. Widzicie, trytytki dłuższe, krótsze.
Bo no i tak to wygląda, no tutaj puszczony, tutaj pod tym, widzicie, tutaj idzie tu, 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 jeszcze tutaj tak jest luźno, ale no i podpięty do akumulatora to jest ten kabelek. No, także jak będziecie kupować, to powiem wam, jak będziecie chcieli tak dobrze poprowadzić, to jest tego pierdzielenia się, trzeba wszystko porozkręcać, zabawy, no ale coś za coś, nie? Zrobi się raz, a porządnie. No, chyba że się zepsuje wcześniej ten uchwycik. A jak motorek się spisuje? Dobrze się spisuje. Teraz mi się szykuje wymiana oleju. Zobaczymy, ile mamy przejechane. Hmm, tutaj czekajcie. Mamy total trzy tysiące osiemset trzydzieści kilometrów, czyli za sto siedemdziesiąt kilometrów wymiana oleju. No, czyli za niedługo. Oj, tak to wygląda. Jeszcze sobie popatrzcie, jak wygląda on bez plastików. A więc jak będziecie zakładać uchwyt, to się przygotujcie troszkę na rozbierania. Troszkę roboty jest, ale zrobi się i będzie miało się święty spokój. Dobra, to nic, na razie.